Muminki się cieszą radością i życiem. Muminki. I tym, że im chmurki bieleją o świcie. Muminki. Że wszystko jest dobre i jasne jak błysk, że one kochają, że kochasz je ty. Muminki. Muminki.
Wersja polska, telewizyjne studia dźwięku. Reżyseria Andrzej Bogusz. Dialogi Marzena Kamińska. Dźwięk Paweł Gniado. Montaż Zofia Dmoch. Kierownik produkcji Dorota Filipek-Załęska. Piosenki z tekstem Andrzeja Tylko-Tylczyńskiego w opracowaniu Czesława Majewskiego śpiewał Wiktor Zborowski. Wystąpili Jerzy Zelnik, Jacek Kawalec, Małgorzata Boratyńska, Barbara Bursztynowicz, Maria Homerska, Monika Doros i inni.
Muminki. Muminki. Muminki.